Oto mój misiu.
Pewnej nocy pod starym dębem Brązuś znalazł tajemniczy list. Ten, kto odnajdzie ślady księżycowego światła, odkryje prawdę skrytą w lesie. Głosił zapis na pożółkłej kartce. Razem z Liskiem postanawiają rozwiązać tę tajemniczą zagadkę. Poszukiwania zaczęli nocą. Pod osłoną księżyca wędrowali przez las, szukając wskazówek. W cieniu drzew dostrzegli dziwne ślady, jakby ktoś tu niedawno był. Ale kto? Może sowa, a może jeż, a może ktoś, kogo jeszcze nie znają. Nagle w oddali błyska tajemnicze światło. Co tam się dzieje? Brązuś znalazł coś niezwykłego. Pod wielkim dębem, gdzie zawsze siedział, aby odpocząć po długim dniu, zauważył stary, pożółkły pergamin. Z niedowierzaniem wziął kartkę do łapek. Litery były starannie zapisane, jakby ktoś bardzo się postarał. Pisało na nich, że tam, gdzie księżyc drogę wskaże, ukryte jest to, co zaginęło. Pod cieniem największego drzewa znajdziesz pierwszą wskazówkę. Nie zastanawiając się długo, miś podbiegł do liska. Lisek był bardzo dobrym tropicielem w całym lesie. Jeśli ktoś miał pomóc rozwikłać tę zagadkę, to właśnie był lisek. Gdy tylko usłyszał o tajemniczej wiadomości, aż podskoczył z radości. Brązusiu, to prawdziwa detektywistyczna misja. Ruszamy od razu, zawołał, podskakując radośnie. W lesie zrobiło się już ciemno, a tajemnicza wiadomość mówiła o księżycu wskazującym drogę. Czy to oznaczało, że trzeba poczekać na pełnię księżyca? Nie traćmy czasu, sprawdźmy największe drzewo w lesie, zaproponował miś Brązuś. I tak ruszyli w nocną wyprawę. Las nocą wyglądał zupełnie inaczej. Cienie tańczyły po ziemi, liście szumiały tajemniczo, a w oddali sowa zahukała głośno. Uhu! Czyżby ktoś szukał wskazówki? Brązuś, patrz, ślady! Wyszeptał lisek, pochylając się nad ziemią. W trawie widniały dziwne odciski łap, ale nie należały do żadnego zwierzęcia, które znali. Tajemniczy trop prowadził wprost pod największy dąb w lesie. Gdy dotarli pod wielkie drzewo, księżyc właśnie wyjrzał zza chmur i oświetlił coś błyszczącego wśród korzeni. To kolejna wskazówka! Zawołał Brązuś. Zanim zdążył po nią sięgnąć, z krzaków rozległ się tajemniczy szelest. Ktoś tam był.
Lisek i Brązuś aż podskoczyli. Czy to była część zagadki? A może ktoś ich obserwował? W tym momencie z krzaków wyskoczył mały futrzasty kłębuszek i wpadł prosto na Brązusia. Miś przewrócił się, a na jego brzuchu usiadł mały jeżyk. Przepraszam, pisnął jeżyk, otrzepując się. Goniłem świetlika i się zagalopowałem. Miś i Lisek spojrzeli po sobie i wybuchnęli śmiechem. Choć pojawienie się jeżyka było przypadkiem, wciąż mieli wskazówkę do rozszyfrowania. Kto zostawił te dziwne ślady? No to mamy niezwykłą zagadkę, powiedział Brązuś. I mnóstwo pytań bez odpowiedzi, dodał Lisek, patrząc na tajemniczą kartkę. Co było napisane w nowej wskazówce? Pod tym drzewem coś ukryte było, lecz kto to zabrał, nie wiadomo było. Idźcie tam, gdzie ślady giną, a prawda sama do was spłynie. Ślady, ale gdzie one prowadzą? Brązuś i Lisek nachylili się nad ziemią. Dostrzegli dziwne odciski łap. Były większe od łap Liska, ale mniejsze od Brązusia. To chyba trop wilka, zamyślił się Lisek. Nie było na co czekać. Wskazówka była jasna. Trzeba odnaleźć wilka. Wyprawa przez las była pełna zagadek. Ruszyli tropem tajemniczych śladów. Las wyglądał inaczej. Wysokie drzewa rzucały długie cienie. Coś tam jest! Lisek powoli rozchylił liście i nagle prosto na Brązusia wpadła tym razem wiewiórka. Była cała w orzeszkach i wyglądała na bardzo zaskoczoną. Myślałam, że jesteście duchami. Brązuś i Lisek wybuchnęli śmiechem. Duchami? Wiewiórka rozejrzała się na boki, jakby bała się czegoś i powiedziała szeptem. W lesie dzieją się dziwne rzeczy. Wilk mówił, że ktoś chodzi nocą i kopie w ziemi, jakby kogoś albo czegoś szukał. To było to. Czyżby ktoś ich uprzedził? Czy ktoś jeszcze szukał tajemnicy ukrytej w lesie? Brązuś i Lisek ruszyli w stronę polany, gdzie zwykle odpoczywał wilk. Gdy dotarli na miejsce, wilk już tam był. Leżał na dużym kamieniu i patrzył na księżyc. Cześć, wilku! Czy coś dziwnego działo się w lesie? Zapytał Brązuś. Wilk podniósł głowę i spojrzał na nich uważnie. No i tak, powiedział. Widziałem kogoś, kto nocą skradał się przez las, szukał czegoś przy strumieniu. Strumień?
Kolejna wskazówka. Trzeba tam pójść, zdecydował Lisek. Ale w tym momencie wilk nagle nadstawił uszu. Z krzaków dobiegł dziwny dźwięk. Tajemniczy dźwięk rozległ się tuż obok nich. Brązuś zrobił krok do przodu, a Lisek złapał go za łapkę. Wszyscy wstrzymali oddech. Wilk uniósł uszy, spojrzał w stronę ciemnych krzaków. Ktoś tam był. Widać było ciemny cień, który poruszał się powoli. W pewnym momencie przebiegł przez polanę. Szybko za nim! Krzyknął Brązuś i rzucił się do biegu. Lisek i wilk podążali za nim. Tajemniczy cień biegł w stronę strumienia. Gdy dotarli nad strumień, nikogo już tam nie było. Księżyc odbijał się w wodzie, a w powietrzu panowała cisza. Nagle Brązuś spojrzał na ziemię i zauważył dziwne ślady. To odciski! Ktoś tutaj stał i kopał, powiedział. Lisek zaczął kopać łapkami w ziemi. Jego pazurki trafiły na coś twardego. To jakaś skrzynka, zawołał. Wszyscy pomogli mu odkopać znalezisko. To była stara, to była stara drewniana skrzynia z zardzewiałą kłódką. Brązuś próbował ją otworzyć, ale była zamknięta na klucz. Trzeba odnaleźć klucz, powiedział wilk. Tylko gdzie go szukać? Nagle gałązki w krzakach zatrzeszczały. Brązuś, Lisek i wilk stanęli nieruchomo. Ktoś wyszedł z ciemności i nagle wtedy okazało się, że ktoś jeszcze szuka skarbów. Z krzaków wyskoczyła sowa. Co wy tu robicie w środku nocy? Zapytała. Sowo, to ty! Ktoś jeszcze szuka tej skrzyni i wcale nie chce się dzielić tym, co jest w środku. Klucz do niej nie jest wcale daleko, ale nie każdy wie, gdzie go szukać. Sowa mówiła tajemniczym głosem. Gdy ktoś coś chowa, gdzie chciałby to ukryć, żeby nikt nie znalazł? W lesie zapanowała cisza. Brązuś zamyślił się. Może zakopał klucz w ziemi, a może ukrył go w dziupli starego drzewa, dodał wilk. Sowa pokiwała głową. Prawdziwa wskazówka jest zapisana na niebie. Co to mogło znaczyć? Na niebie? Ale jak na niebie? Jak niebo może nam pomóc? Sowo, daj nam jakąś podpowiedź. Sowa powiedziała, że trzeba znaleźć strażnika klucza. To ktoś, kto mieszka w miejscu, gdzie nocą można zobaczyć najwięcej gwiazd. Lisek powiedział, że wie, gdzie to może być. To będzie wzgórze siedmiu drzew. Tam zawsze widać gwiazdy najjaśniej.
Sowa uśmiechnęła się. Teraz wasza kolej, by odkrywać prawdę. Brązuś, lis i wilk dotarli na wzgórze siedmiu drzew. Nocą wyglądało ono niesamowicie. Gwiazdy migotały jak diamenty na niebie, a delikatny wiatr poruszał liśćmi. Nagle coś zaszeleściło w krzakach. Kto tam? Zawołał Brązuś, gotowy do działania. Z cienia wyłonił się żółw. Tak myślałem, że w końcu tu traficie, powiedział żółw. Brązuś spojrzał na żółwia. To ty jesteś strażnikiem klucza? Tak, wiem, że przyszliście po ten klucz. Żółw wyjął stary srebrny klucz i podał go misiowi. Idźcie, skrzynia na was czeka. Wrócili nad strumień i otworzyli skrzynię. W środku nie było złota, nie było drogocennych klejnotów. Był tam stary pamiętnik. A na pierwszej stronie było napisane: ten, kto odważył się wyruszyć w podróż, już znalazł swój największy skarb. Prawdziwych przyjaciół. Miś spojrzał na liska i wilka. Rozbłysły w nich iskierki radości. Przypomnieli sobie, ile razem przeżyli, bo największym skarbem nie jest złoto, ale to, że mamy siebie. Lisek podskoczył z radości. To była prawdziwa przygoda. Brązuś zamknął pamiętnik i uśmiechnął się szeroko. Wiedział, że to, co odkryli, to coś znacznie cenniejszego. To odwaga i wspólne chwile. To były skarby, które na zawsze zostaną w ich sercach. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.